Witajcie, jestem Kozak96, a to jest kolejny odcinek naszego omówienia do modyfikacji Better Than Wolves. Dzisiaj, krótko mówiąc, zajmiemy się jedzeniem. Czyli jakie nowe rodzaje jedzenia zostały dodane w modyfikacji, <clears throat> jakie nowe sposoby zostały dodane, aby przyrządzić nasze jedzenie, <clears throat> ile punktów posiadają te nowe sposoby żywienia, nowe jedzenie i tego typu rzeczy. Tak więc życzę miłego oglądania i zapraszam. A więc od początku. Modyfikacja Better Than Wolves <clears throat> dodaje nam dwa nowe rodzaje mięsa. Mianowicie jagnięcinę, takie coś właśnie, o, oraz psininę. Takie coś. Jak widzicie właśnie psinina, <clears throat> czyli tutaj mamy już bardziej elementy kuchni wietnamskiej. Wygląda bardzo podobnie do pork chopu. Po zainstalowaniu modyfikacji Better Than Wolves możemy również upiec nasze mięso w garnku do duszenia. W tym celu po prostu wkładamy nasze mięso do garnka i czekamy. I jak tu już widzicie, <clears throat> można łatwo, szybko upiec nasze mięso. Teraz to wezmę ze sobą, to nie to, to wezmę ze sobą. I teraz pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie co się stanie, jeżeli do garnka do duszenia włożymy psią kupę.
Jak widzicie, z każdego jedzenia powstało nam foul food, czyli śmierdzące jedzenie. To śmierdzące jedzenie też można jeść, ale musimy uważać, bo możemy się po prostu otruć. W sensie, wiecie, te paski na dole z głodem robią się zielone, tak jakbyśmy zjedli mięso z zombiaka. Kolejną rzeczą będzie tworzenie mąki. Mąkę tworzymy, wkładając nasze zboże do młyna. No i w moim przypadku będzie to również pociągnięcie dźwigni, która blokuje młynowi dostęp do energii mechanicznej. Tak jest, ja tu ciągnę i nam się wszystko pięknie mieli. Dlaczego nie mieli? No. Ma mielić. Teraz mając ten młyn, przepraszam, mając tą mąkę, połączę ten młyn, możemy zrobić z nią dwie rzeczy. Możemy włożyć ją do piecyka. Wtedy otrzymamy chleb. Od razu mówię, że to jest bardzo bardziej wydajny sposób otrzymywania chleba niż tworzenie go z trzech sztuk zboża. No bo po prostu wiecie, przemielicie sobie te trzy zboża w młynie, z każdego dostaniecie po jednej miarce mąki, włożycie je do piecyka i otrzymacie trzy chleby zamiast jednego. Tak więc według mnie to jest bardziej opłacalne, aczkolwiek trzeba zużyć węgiel. No ale drugą rzeczą, jaką możemy zrobić z naszą mąką, jest włożenie jej do... Tu może pousuwam wszystko. Jest włożenie jej do garnka do duszenia.
I w ten właśnie sposób, bardzo prosty sposób, otrzymaliśmy donaty. Kolejną rzeczą, jaką Wam dzisiaj pokażę, są jajka sadzone. Aby otrzymać jajka sadzone, musimy najpierw rozbić je o ziemię. W tym celu, trzymając w ręku jajka, te od kurczaków, klikamy prawym przyciskiem myszy. Jak widzicie, wyskoczyło nam tutaj już jajko sadzone, na razie jeszcze surowe. O, czasem wyskakują też pisklaki. No. W każdym razie mamy już jajka sadzone. Jajka sadzone też możemy zjeść, ale możemy również upiec je w piecykach, otrzymując pieczone jajka sadzone, albo włożyć je do garnka do duszenia, otrzymując duszone jajka sadzone. Podobnie sprawa ma się z niedawno dodanymi ziemniakami i otrzymamy wtedy duszonego ziemniaka. Teraz pokażę Wam, jak zrobić jedzenie dla zwierząt. W tym celu będę musiał jednak podsycić ogień, więc ja już nie to, nie to, nie to, to. To jest od podsycania, już się podsyca. I teraz wkładamy do garnka do duszenia 4 mięsa z zombiaka, 4 mączki kostne i 1 cukier. Czekamy i otrzymujemy dwie sztuki jedzenia dla zwierząt. Ja sobie trochę jeszcze tego jedzenia dla zwierząt wezmę. I teraz jedzenie dla zwierząt. <clears throat> Jedzenie dla zwierząt można karmić psy, tak żeby się rozmnażały. Proszę bardzo. Już rozmnażają. Kupę zrobiły. I można również karmić świnki.
No. Dobra, poznaliście już wszystkie nowe jedzenia modyfikacji Better Than Wolves, więc teraz czas na nudne statystyki porównawcze. Ja tu się tylko przygotuję. A więc surowa jagnięcina daje nam 2 punkty głodu, czyli jedną taką ikonkę. Wiecie, o co chodzi. Upieczona jagnięcina daje nam już 5 punktów głodu. Surowy pork chop. Wolf chop, przepraszam. Czyli psinina. Surowa psinina daje nam 3 punkty głodu. Upieczona psinina daje nam ich aż 8. Donat. Donat daje 1 punkt głodu, 2 punkty głodu, przepraszam. Cuchnące jedzenie daje 1 punkt głodu. Dodatkowo, jak już mówiłem, może nas zatruć. Daje. Duszone jajko sadzone daje nam 3 punkty głodu. Może 4? Chyba 4. Gotowane, znaczy pieczone w piekarniku tak samo. Surowe daje nam tylko 2 punkty. Natomiast pieczony ziemniak daje nam ich 6. Dobrze, no więc to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał, chociaż no jestem trochę zmęczony teraz i nie bardzo szło mi to opowiadanie, zauważyłem. No ale mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Psy też. Też się z wami żegnają. No. Więc do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.